Witajcie kochani, tutaj Madwoman i dzisiaj wreszcie... Spadła mi kartka. O! Witajcie kochani, tutaj Madwoman, a dzisiaj wreszcie wyszłam z friendzonu. Nagrane? Mogę iść już dalej płakać? Dlaczego on wybrał ją? Dobra, intro. I z tej okazji chciałabym pokazać wam... I z tej okazji chciałabym wam pokazać parę wskazówek, jak się odkochać. Czy to jest możliwe? Jest. Czy to jest możliwe za pomocą tych trików, które ja wam powiem? Nie. Wytłumaczmy sobie najpierw, co to jest miłość. No. <laughs> Dobra, przejdźmy dalej. Fu. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, najpierw chciałabym, żebyście sobie wydrukowali zdjęcie waszej miłości, a jeżeli nie macie takiej możliwości, to można sobie to narysować. No a moją miłością jest Harry. To jest jego podobizna z mojej perspektywy. Ale żeby nie był taki przystojny jak u mnie na obrazku, dorysujemy mu wkurzoną minę. Po co żeśmy to zrobili? Przecież nie chcemy wcale patrzeć i przypominać sobie o tej drugiej osobie, prawda? Przywieszamy sobie to nad łóżkiem i codziennie wbijamy jedną szpilkę w jego ciało. W tym czasie musimy myśleć o jego wadach, przewiercając mu głowę. I może myślicie, że ta druga osoba nie ma wad. Niemożliwe, każdy ma wady, tylko że po prostu wy jesteście teraz zaślepieni. I tak codziennie wbijamy te szpilki i ważne, żeby to było przed snem, bo wtedy najbardziej się o tej drugiej osobie myśli. Może to trochę popadnie pod chore, ale uwierzcie, to działa naprawdę. Drugim krokiem, takim bardziej poważnym, jest to, że musicie postarać się o nim nie myśleć, ale też nie myśleć o tym, żeby o nim nie myśleć. <laughs> Ja wiem, jak to brzmi. Chodzi o to, żeby spojrzeć na siebie z perspektywy swojego na przykład przyjaciela. No jeżeli widzicie, że jesteście totalnie zakochani i naiwni, ale no po prostu człowiek tego, jeżeli sam to przeżywa, nie widzi, to trzeba stanąć obok i spojrzeć na siebie, na swoje emocje, na to, jak reagujemy na drugą osobę. I przede wszystkim nie rozmawiać z przyjaciółmi tyle o tej miłości, bo naprawdę można się przyzwyczaić. Trzecią wskazówką jest ulokowanie tych wszystkich uczuć w kimś innym. I według mnie najlepiej jakby to był taki idol, do którego po prostu mielibyście tę miłość, oglądając, nie wiem, jego filmy, słuchając jego piosenek i żyjąc z marzeniem, że kiedyś go spotkacie i po prostu wtedy te całe emocje spływają na tę osobę. Ale nie mówię to tylko o ludziach, ponieważ poznajcie Meduzę, wcale nie kupiłam jej, bo chciałam wyjść z friendzonu. Ła, Piesio, no co mi zimko. Nazwałam ją Meduza na cześć mojej grupy. To on ze mną zostanie. No co, mójku? To jest moje najdroższy skarb życia ostatnio. I to on mi we wszystkim pomaga i to on wszystko o mnie wie. Chciałam, żebyście poznali mojego słodziaka. Idziemy do domku, tak? No pożegnaj się.
Powiedz papa. O, papa, papa, papa. <laughs> Po czwarte i chyba najgorsze, myślę, że warto porozmawiać czasem z tą osobą. Ja wiem, jak to brzmi, bo jak można podejść i powiedzieć: ej, zakochałem się w tobie. I nie wiem, czy to jest dobra rada, bo na pewno nie u każdego wypali. Myślę, że warto to sobie wytłumaczyć, bo czasem wcale nie jest lepiej się odkochiwać. Miłość podobno daje szczęście, nie? To by były wszystkie porady. Życzę wam powodzenia i mam nadzieję, że dacie radę. I chciałam wam jeszcze pokazać parę moich nowych rzeczy. Mam nowy telefon. Powiem tak, nikt takiego w szkole u mnie nie ma, bo on wygląda tak. On jest super, bo <laughs> dawno się nie jarałam tak ustawianiem tapety, bo nic praktycznie więcej nie można tutaj zrobić. Jedyną grą, która jeszcze jest w demo, jest gra w golfa. No i po prostu na przerwie nawalam w golfa. Więc nie wiecie, jak fajnie się robi zdjęcia, nie? Zaraz wam pokażę. Ostatnio chciałam sobie zrobić zdjęcie na lekcji takiej klasowej, myślałam, że się nikt nie kapnie, ale jak robiłam zdjęcie, to wyszło takie... <laughs> Ojej, no i ja tylko... O! Nie ma telefonu. Druga rzecz to jest taki cukierek. Teraz u nas jest w sklepie. On się nazywa Zombie. Pierwszy raz tego jadła. No nie wiem, czemu wam to pokazuję. Bo się boję, bo to on jest kwaśny. Liczę do trzech. Raz, dwa. Mm. Mm. <laughs> Dobra. Potem ma się potem język zielony. O, guma. Nie ma to jakieś cukierka na filmie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Łapkujcie, subskrybujcie, zostańcie ze mną i do zobaczenia za tydzień z nowym filmem. Żegnam was ja i mój Harry. Cześć!